Dzień dobry, cześć. Większość z Was wie, jakie chce czarterować jachty, jaki mają mieć układ kabin. Natomiast okazuje się, że czasami prosicie mnie o pomoc w doborze tego właściwego. Ja wtedy pytam Was, jaki macie skład załogi, bo jeżeli w załodze są dzieci, wówczas taka kabina piętrowa, w której akurat się znajduję, okazuje się być bardzo świetnym rozwiązaniem, bo dzieciaki to uwielbiają. Ale kiedy załoga składa się załóżmy z czterech par, wtedy sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Magia kina. Czyli jeżeli w załodze mamy przypuśćmy cztery pary, wówczas taki układ, jaki mamy tutaj, jest znacznie lepszy. Dwie kabiny na dziobie i dwie na rufie. Żadnej piętrowej. I nikt nie czuje się pokrzywdzony. A jeżeli mowa o układzie kabin na jachcie, rodzi się kolejne pytanie. Czy lepszy jest kambuz umiejscowiony wzdłuż jednej z burt jachtu, czy mały kambuz przy wejściu w kształcie litery L? To oczywiście zależy od tego, jakie masz preferencje. Jeżeli zamierzacie dużo gotować na jachcie, to dużo lepszym rozwiązaniem będzie taka kuchnia, jaką mamy tutaj, czyli na jednej z burt. Wówczas nikt nie wchodzi sobie w drogę, jest łatwiej się poruszać, wygodniej się w takiej kuchni gotuje. Jeżeli natomiast zamierzacie więcej czasu spędzać w restauracjach, a mniej gotować, wtedy w zupełności wystarczy mała kuchnia w kształcie litery L przy wejściu, a jednocześnie zyskuje się wtedy troszeczkę więcej miejsca w mesie. Jak widać, nie ma gorszego ani lepszego rozwiązania, każde jest dobre, tylko Ty musisz wybrać to, które jest dobre dla Ciebie. Do zobaczenia na wodzie. Podobał Ci się nasz film? Daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał.